Hejka misieczki, witajcie na moim kanale. A w dzisiejszym odcineczku, jak widzicie na opisie, e, trening na naszych konikach, czyli Abigail i e, Blossom. A w ogóle to dziś, w dzisiejszym odcineczku też jest ze mną e, Lena, moja kuzynka i e, Hania.
Boże. Odusiłam się.
E, a więc e, dzisiaj ze mną będzie robić trening Hania. E, a więc nie będę przedłużać i przepraszam, że tak dużo mówię, a więc... A więc... E, żegnam się z wami i miłego oglądania. Teraz mamy tutaj już dużo rzeczy.
Info będą przebitki na końcu.
Nie, bo chyba ci się coś pomyliło. Dobra, w ogóle to, to będzie mój pierwszy trening w deszczu. Właśnie tak wygląda dzisiejszy trening. Ale fajnie, szczerze mówiąc. Przynajmniej się nie zmęczę. A więc tak, mam parkour. Jeszcze nie wymyśliłam trasy, ale mam jakiś. A więc tutaj mamy pierwszą przeszkodę. Myślę, że tutaj mamy bardzo długą, duży, długi tor. E, nie pamiętam, jak to się nazywa, no ale przeszkód. No i tutaj kolejny, e, kolejna przeszkoda. Więc no tak to na razie wygląda. No i będę zaraz wam to pokazywać, jak jedziemy. A tutaj w ogóle tanguś. Mm. Dobra, a więc my sobie już zrobiliśmy kilka run- rundturów takich właśnie oto tego miejsca. <laughs> Oj. E, no, taka trochę, taki chaos trochę jest. A więc teraz wam pokażę e, na kamerce, jak to wygląda ten tor.
Ej, nie poczekaj.
Uwaga.
On to jest on czy ona? A można wbić do góry?
Tutaj. Dajesz, dajesz. Super. Lecisz. I super.
Pamiętaj, jak będę tam te małe skoki na boki skakać, to nagrywaj.
No już! Wiem.
Dopiero jak powiem stop, to... No, czemu teraz? Why?
Już.
Już?
No.
Ta ręka! E, dobra, skończyliśmy trening. Teraz zbieramy y, te wszystkie przeszkody i widzimy się w domku. A więc my wróciliśmy. Widzicie, jak jesteśmy mokre. Idziemy się właśnie przebrać. A z wami musimy się już niestety żegnać. A więc e, dziękuję bardzo za oglądanie. E, też w ogóle to mm, pod tym filmem na, w opisie e, są dużo rzeczy na O L X-ie. Tam macie linki do tego, do rzeczy na O L X-ie, więc polecam wpadać. E, no i jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie i lajkujcie z dzwoneczkiem, oczywiście będę bardzo, bardzo wdzięczna. E, no i e, miłego dnia albo wieczora. Bajo! Całuski!